Rozdział trzydziesty drugi. List Pollyanny.
Kochana ciociu Poli i wujku Tomie, mogę, mogę chodzić. Dziś przeszłam całą drogę od łóżka do okna, sześć kroków. O Boże, jak to dobrze jest znów być na nogach. Wszyscy doktorzy stali wokoło i uśmiechali się, a przy nich stały pielęgniarki i wszystkie płakały. Jedna pani z sąsiedniego oddziału, która w ubiegłym tygodniu zaczęła chodzić po raz pierwszy, zaglądała przez drzwi, a jeszcze inna, ta co się spodziewa, że wstanie w przyszłym miesiącu, też została zaproszona. Leżała na łóżku mojej pielęgniarki i aż klaskała w dłonie. Nawet czarny Tilly, który pucuje podłogi, patrzał przez okno werandy i wołał kochana dziewczynka, gdyż łzy nie pozwalały mu nic innego powiedzieć. Nie wiem, dlaczego oni tak płakali. Mnie się chciało śpiewać i krzyczeć z radości. Och, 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 pomyślcie, tylko mogę chodzić, chodzić, chodzić. Teraz wcale już nie mam żalu, że spędziłam tu prawie dziesięć miesięcy, no bo jednak nie ominął mnie wasz ślub. Jakie to było do ciebie podobne, ciociu. Przyjechać tutaj i wziąć ślub tuż przy moim łóżku, żebym to widziała. Ty zawsze myślisz o tym, jak sprawić radość. Mówią, że już niedługo pojadę do domu. Chciałabym całą drogę przejść pieszo, naprawdę. Chyba już nigdy nie będę chciała jeździć. To tak dobrze będzie po prostu chodzić. Ach, tak się cieszę. Cieszę się, że ze wszystkiego. Nawet z tego, że przez jakiś czas nie mogłam chodzić, bo nawet sobie nie możecie wyobrazić, jaką pyszną rzeczą są nogi. Takie, które chodzą oczywiście. Jutro mam przejść osiem kroków. Moc serdeczności dla wszystkich. Pollyanna.